Czy zdarzyło Ci się kiedyś, że Twój magazyn przypominał pole bitwy, zwłaszcza w szczycie sezonu? Pomyłki w paczkach, pracownicy biegający bez celu między regałami i te wieczne nadgodziny. Żeby zdążyć przed kurierem, każdy właściciel ecommerce chce wysłać jak najwięcej paczek bez zatrudniania armii ludzi i bez nerwowych poprawek. Rozwiązaniem, o którym dziś porozmawiamy, jest tryb zbierania w systemie sellasist WMS. To nie tylko kolejna funkcja w panelu, ale mądrze ułożony ruch, który może zmienić Twój magazyn w precyzyjny mechanizm. Zapraszam. Czym dokładnie jest tryb zbierania? Najprościej mówiąc, to sposób kompletowania zamówień z głową. Zamiast drukować stosy kartek, system sam układa kolejkę zleceń i pokazuje pracownikowi dokładnie, gdzie ma iść, co wziąć i w jakiej ilości. Z perspektywy pracownika rytm pracy zmienia się w prosty schemat. Idź, skanuj, potwierdź, powtórz. Magazynier nie musi znać układu magazynu na pamięć ani niczego ręcznie zapisywać. Z kolei dla menadżera to narzędzie do uporządkowania całego przepływu. Od momentu, gdy klient złoży zamówienie, aż po wydruk etykiety i wręczenie przesyłki kurierowi. Dzięki temu rośnie tempo pracy, a liczba błędów drastycznie spada. Sellasist oferuje różne metody zbierania, zależnie od tego, co i jak sprzedajesz. Warto je znać, by wybrać tę najskuteczniejszą. Zbieranie do wózka. Idealne dla zamówień jednoelementowych. Pracownik jedzie najkrótszą trasą, wrzuca produkty luzem, a zamówienie identyfikuje się dopiero przy pakowaniu przez skan produktu. Szybko i bez zbędnego sortowania. Wózek z koszykami. Tu każdy koszyk to osobne zamówienie. To świetne rozwiązanie przy produktach wieloelementowych lub takich bez kodów kreskowych. Picker spędza chwilę na sortowaniu podczas zbierania, ale dzięki temu pakujący dostaje już gotowy, kompletny zestaw. Wózek mobilny to moim zdaniem absolutny hit dla produktów fabrycznie zapakowanych. Wózek jest wyposażony w drukarkę do etykiet. Pracownik na przykład za pomocą kolektora danych skanuje produkt, a następnie etykieta drukuje się w biegu. Zostaje ona naklejona na ten produkt, a paczka jest odkładana do koszyka. To najszybsza ścieżka łącząca zbieranie z pakowaniem bez żadnych postojów. No i taka bardzo wyrafinowana forma zbierania, czyli regał kompletacyjny. Rozwiązanie dla dużych wolumenów. Wykorzystuje stacjonarny regał z przegródkami na poszczególne zamówienia. Zbierający donoszą towary, a pakujący z drugiej strony widzą, które okienko jest już pełne i gotowe do zamknięcia. Jak to działa w praktyce? Diabeł jak zwykle tkwi w szczegółach, czyli w tym, jak system zarządza pracą. Kluczem jest logiczna kolejka i priorytety. System najpierw kieruje pracowników do spraw pilnych, np. zamówień opłaconych lub z gwarantowaną wysyłką na dziś. Bardzo ważnym pojęciem jest slotting, czyli optymalizacja trasy. System prowadzi pracownika tak, by nie wracał trzy razy tą samą aleją. Produkty, które sprzedają się najszybciej, powinny trafiać do tak zwanej złotej strefy, czyli na wysokości rąk i blisko strefy pakowania.
Mniej kroków to szybsze zbieranie i mniejsze zmęczenie zespołu. Co więcej, zapominamy o papierze. Skanowanie kodów, nawet tych 2D, daje pewność, że bierzesz dokładnie to, co trzeba wtedy, kiedy trzeba. Po zebraniu ostatniego przedmiotu system automatycznie generuje etykietę i aktualizuje status. Zero przepisywania danych. Pewnie myślicie, brzmi nieźle, ale jakie są realne liczby? Sellasist sprawdził u jednego z klientów, dlatego też świetnym przykładem może być firma LEDLux, która swoją drogą jest również klientem impplemo. Firma ta dzięki mobilnemu stanowisku zbierania w sellasist przyspieszyła pracę przy zamówieniach jednoelementowych o 200%. W optymalnych warunkach, łącząc zbieranie z pakowaniem i używając mobilnych drukarek, wydajność może wzrosnąć nawet pięciokrotnie. System jest tak intuicyjny, że nowa osoba była w stanie zebrać 100 zamówień w zaledwie 15 minut. To pokazuje, że nie potrzebujemy wielotygodniowych szkoleń, by magazyn zaczął działać sprawnie. Jak zacząć? Nie musisz od razu budować zautomatyzowanego centrum logistycznego. Po pierwsze, ustal priorytety w kolejce zamówień, wprowadź fale zbierania lub listy multi-order, by łączyć małe zamówienia w jedną trasę. Zaplanuj logiczną trasę po magazynie, dodaj reguły automatyzacji, które po skompletowaniu zamówienia od razu wybiorą przewoźnika i przygotują etykietę. Po czym poznasz, że to działa? Sprawdzaj dwa wskaźniki: liczbę pozycji zebranych w godzinę oraz odsetek zamówień gotowych na czas. Jeśli te liczby rosną, Twój magazyn właśnie wszedł na wyższy poziom. System zbierania w sellasist to nie zbędny gadżet, to fundament nowoczesnej sprzedaży. Dzięki niemu czas od koszyka do gotowej paczki skraca się sam, a Ty możesz zapomnieć o gaszeniu pożarów w magazynie. Jeśli chciałbyś porozmawiać o tym, jak możesz wykorzystać sellasist w swojej firmie, to zapraszam na bezpłatną konsultację do impplemo. A jeśli chcesz zobaczyć w praktyce przykład zbierania i pakowania w sellasist, to kliknij w film, który widzisz właśnie na ekranie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.